Press Glass. Leading in Europe. Szyby Press Glass. Przepuszczalność światła. Przepuszczalność światła to jedna z podstawowych właściwości szyb. Parametry dotyczące przenikania światła widzialnego zależą głównie od składu surowcowego, grubości szkła i rodzajów powłok zastosowanych przez producenta szyby. Kluczowym wskaźnikiem określającym, ile naturalnego światła słonecznego przedostaje się przez dany rodzaj szyby, jest współczynnik przepuszczalności światła LT. Współczynnik LT zawsze przyjmuje wartość procentową, a im jest ona wyższa, tym więcej światła widzialnego trafia do wnętrza pomieszczenia czy budynku. Do przepuszczalności światła odnosi się też wskaźnik LR, współczynnik odbicia światła, pokazujący, jaka ilość światła nie jest przepuszczana przez szybę. Oba wskaźniki, czyli LT i LR, to parametry należące do najistotniejszych przy wyborze konkretnego rodzaju szyby. Dzięki porównaniu wartości poszczególnych współczynników można dobrać szyby optymalne do potrzeb, cechujące się m.in. bardzo wysokim, umiarkowanym albo niskim poziomem przepuszczalności światła. Dokładne porównanie parametrów i wybór szyb ułatwić może specjalny konfigurator szyb przeciwsłonecznych, który znajduje się na stronie internetowej Press Glass EU oraz w bezpłatnej aplikacji Press Glass Mobile. Press Glass. Leading in Europe.